Witam kochani w piątek, trochę do Was pogadam. Zaczęłam przesadzać kwiatki. Jednego, jednego przesadziłam, co by nie było. No bo już wiosnę ja raczej starałam się co roku przesadzać, a teraz powiem Wam, że chyba już dwa lata są nieprzesadzone albo dłużej te kwiatki. Tego dzisiaj podlewałam, podniosłam, a jemu korzenie wy-, wywalają się przez donicę. No i kupiłam im mu większe donice, a że wiecie, ja kupuję ceramiczne, więc no koszt trochę jest. No i postanowiłam, że w tym roku wszystkie kwiatki sobie przesadzę. Bo powinny być, ja wcześniej co roku przesadzam kwiatki. O, to jest ten taki fajny. No, także jednego mam z głowy. Reszta czeka, ale dziś jest deszcz, nie fajnie, więc czekam na fajną pogodę, żeby się rozłożyć na podwórku i je wszystkie przesadzić, a najważniejsza palma. Tylko że kochani, ta moja palma, to powiem Wam, że jak patrzyłam doniczkę do niej, no to około trzysta złotych będzie mnie kosztowała z podstawką ceramiczną, już taka duża. No, ale chyba odżałuję i kupię jej. Także kochani, miłego dzionka, buziaczki.